Witamy Państwa na konferencji prasowej Polskich Klubów Ruchu Narodowego. Chcieliśmy dzisiaj przedstawić pewien konkret, z którym nasz komitet będzie szedł do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Jako pierwszego o zabranie głosu poproszę pana Mariana Kowalskiego.
Proszę Państwa, idziemy z konkretnym planem do Parlamentu Europejskiego. Otóż biorąc pod uwagę, że Polska płaci za gaz Rosji $500 za 1000 metrów sześciennych, czyli to jest najwyższa cena, jaką płacą państwa Unii. Brytyjczycy płacą nieco ponad $300, Niemcy 400, a natomiast Ukraina obecnie po podwyżce tylko 485. Oczywiście rzutuje to na kondycję polskiej gospodarki i stan gospodarstw domowych. Z drugiej zaś strony pan Putin z tego ma pieniądze na zbrojenia, więc my idziemy z takim oto postulatem, że Unia Europejska powołuje komisarza do spraw handlu zagranicznego. Komisarz unijny do spraw handlu zagranicznego byłby zobowiązany negocjować cenę gazu od Rosji jedną dla całej Unii Europejskiej. Skoro Unia ma być wspólnotą, to powinna gwarantować swoim państwom członkowskim dobry start w dziedzinie gospodarki, czyli cenę surowca takiego jak gaz. Uważamy, że komisarz do spraw handlu zagranicznego Unii Europejskiej jest o wiele bardziej potrzebny niż komisarz do spraw polityki zagranicznej, który jak widać jest całkowicie bezradny. Rosja straszy Europę, no głównie Polskę, zakręceniem kurka z gazem, więc komisarz do spraw handlu zagranicznego powinien straszyć Rosję zakręceniem kurka z dolarami. Wobec tego pan Putin miałby u siebie Majdan na Placu Czerwonym w ciągu kilku tygodni, gdyby nie miał pieniędzy na utrzymanie armii. Także kwestia wynegocjowania właściwej ceny jednej dla wszystkich odbiorców w całej Unii to byłoby główne zadanie dla komisarza do spraw handlu zagranicznego. Koleżance przekazuję głos.
Tak, tutaj w kontekście tego, co powiedział kolega Marian Kowalski, pojawia się kwestia embarga nałożonego przez Rosję na produkty w Polskim. I dlaczego to jest tak ważne w kontekście powołania komisarza do spraw handlu? Otóż wielokrotnie Polska przyjmowała na siebie zobowiązania wynikające z ustawodawstwa Unii Europejskiej, dostosowywała się do różnych ograniczeń, do różnych limitów. Natomiast ze strony Unii Europejskiej nie było takiej realnej pomocy w stronę Polski. I tutaj ten komisarz do spraw handlu w sytuacji, kiedy pojawi się właśnie embargo, takie mam teraz sytuację, mógłby negocjować z prezydentem Putinem, żeby to nie było na tej zasadzie, że Polska pozostaje nagle w tej sytuacji sama, jeśli trzeba, Polska wypełnia zobowiązania, ale z drugiej strony takiej pomocy nie ma. Ta sytuacja, ten projekt, który wymyśliliśmy, właśnie mógłby zapobiegać na przyszłość takim sytuacjom, w której Polska po nałożeniu embarga zostaje po prostu osamotniona i nikt w naszej sprawie się nie upomina.
Jeśli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jak ta propozycja miałaby się do kompetencji obecnego komisarza do spraw handlu i wspólnej polityki handlowej Unii i jak Państwo to widzą w kontekście tego, że traktat lizboński politykę energetyczną pozostawia do kompetencji rządów krajowych?
No właśnie, uważamy, że Unia Europejska powinna być silna tam, gdzie powinna być silna, czyli tam, gdzie moglibyśmy odnosić realne korzyści, a jak widać, to jedynie restrykcje ze strony Unii Europejskiej dosięgają polskiej gospodarki, także nie mamy z tego realnych korzyści. Jest komisarz do spraw handlu, ale to nie jest komisarz do spraw handlu zagranicznego. Ten komisarz miałby zadanie, jak mówię, regulować relacje między Unią, czyli także nami, a zwłaszcza Rosją. Te kompetencje byłyby konkretne i w zasadzie dosyć, dosyć zawężone. Dzisiejszy komisarz do spraw handlu tak naprawdę zajmuje się handlem między państwami unijnymi, gdzie tak naprawdę żaden komisarz nie jest w ogóle potrzebny.
Czyli podsumowując, Państwo się opowiadają za zwiększeniem kompetencji Komisji Europejskiej, a ograniczeniem kompetencji państw narodowych w tym zakresie?
Nie. Nie. Unia Europejska tam, gdzie powinna być solidarna i reprezentować interes państw Unii, powinna pokazywać swoją siłę. Tego nie robi. Kryzys na linii Kijów-Moskwa pokazał, że Unia Europejska jest całkowicie bezradna, pozbawiona mechanizmów, a komisarz do spraw handlu zagranicznego przy braku realnej siły zbrojnej Europy mógłby akurat tę kwestię w jakiś sposób załatwić drogą pokojową. Podkreślam, prezydent Putin ma pieniądze na zbrojenia ze sprzedaży gazu Unii Europejskiej. Polska przepłaca, w ten sposób wypełnia się testament Lenina, który mówił, że kapitaliści sprzedadzą nam sznur, na którym ich i tak powiesimy.
Czy następnym krokiem byłaby wspólna armia europejska w takim razie, żeby wzmocnić?
Absolutnie nie. Uważamy, że Polska potrzebuje silnej własnej armii. Uważam, że państwa Unii mają tak rozbieżne interesy w kwestiach polityki zagranicznej i obronności, że na pewno ani Holendrzy, ani Portugalczycy nie będą ginęli za Gdańsk, za Warszawę, na pewno nie będą ginęli za Kijów. Polacy mają dobre doświadczenia, jeśli chodzi o prowadzenie wojny partyzanckiej. Jesteśmy narodem żołnierzy, potrzebujemy silnej armii, uzbrojenia społeczeństwa, przeszkolenia wojskowego i żadna pomoc zewnętrzna nam nie jest w ogóle potrzebna.
My możemy zadawać pytania.
Oczywiście.
Co ruch zrobi, żeby mój wnuk i reszta młodzieży nie wyjeżdżała z kraju za pracą?
Proszę pana, ja to mówiłem na samym początku. Brytyjczycy płacą Rosji za gaz niewiele ponad $300, a Polska 500. Wobec tego gospodarka brytyjska może się rozwijać lepiej niż Polska, dlatego Polacy wyjeżdżają tam. Dodam, że Puławy, Azoty Puławskie są odbiorcą około 1/3 całkowitego gazu, jaki dostaje Polska. A i tak to przedsiębiorstwo kwitnie. Co by było, gdyby puławskie Azoty płaciły tyle, co Brytyjczycy, czyli prawie o połowę mniej? Dlatego Polacy wyjeżdżają, bo tam gospodarka kwitnie, a u nas jest zarzynana, zwłaszcza cenami energii, paliw, no i kosztami pracy.